Na czym polega asynchroniczność? Asynchroniczność polega na równoległym wykonywaniu danej operacji w kodzie bez zatrzymywania dalszej jego części. Synchroniczny kod, który jest domyślnie w JavaScript, wykonuje się linijka po linijce, więc w przypadku natrafienia na funkcję, która pobiera na przykład pliki o większym rozmiarze, wówczas musimy czekać, aż ten proces się skończy, aby przejść do wykonywania reszty kodu. Zatem synchroniczny kod wstrzymuje nam działanie kodu, czeka na wykonanie danej operacji i później przechodzi do następnej. Jest to przedstawione tutaj na infografice. Podejście synchroniczne, gdzie mamy jedną operację za drugą, liniowo, kolejno po sobie wykonujące się e, linijki kodu. Natomiast tutaj mamy podejście asynchroniczne, gdzie równolegle kilka procesów wykonuje się w czasie. I JavaScript sam w sobie jest e, domyślnie synchroniczny, natomiast możliwość asynchroniczności e, nadawana jest tutaj dzięki Web A P I w przeglądarce i też poprzez obiekt global w Node kropka J S. Przejdźmy teraz właśnie do przykładów Web A P I. Samo A P I jest po prostu dystrybuowaną usługą, do której możemy się podłączyć i wykorzystać w naszej aplikacji. Jedno z webowych A P I, jakie mamy do wykorzystania, to na przykład fetch czy setTimeout. Więc znana funkcja setTimeout, która przyjmuje jako argument e, funkcję, która jest callbackiem, e, i drugi argument, który jest czasem, po jakim ma się wykonać e, ta funkcja, ten setTimeout, on już jest funkcją asynchroniczną. Jeśli sprawdzimy sobie w kodzie przykład setTimeouta, zobaczymy, że podając jakąś funkcję, która pojawi się po, po sekundzie i następnie stworzymy drugi console log jako druga linia, oznaczę dwójką. Synchronicznie, w przypadku synchronicznego kodu, pierwsza linijka powinna się wykonać, a później powinna wykonać się druga. Natomiast wykonuje się druga linijka, a pierwsza wykonuje się później. Nie wpisałem żadnej wartości w console logu, dlatego nie widzimy, ale jeszcze raz poprawię teraz. Console log jeden i dwa. Widzimy, że pierwsza wykonała się dwójka, natomiast później z opóźnieniem pokazała się jedynka. Pomimo że synchronicznie pierwsza linijka powinna po-, pojawić się pierwsza, potem dopiero druga. Natomiast w związku z tym, że funkcja setTimeout jest udostępniona przez Web A P I, set Timeout. Tak jak widzimy, mamy ją dostępną poprzez Web A P I. Ona oferuje nam tą możliwość asynchroniczności. Wówczas ta funkcja nie zatrzymuje nam działania całego programu, jedynie wykonuje się równolegle, a po niej może się wykonywać reszta kodu bez wstrzymywania, bez blokowania działania kodu. Innym przykładem takiej funkcji, która jest również udostępniona przez Fetch, przez Web A P I, jest Fetch. I Fetch jest często używany do wykonywania requestów. Spójrzmy tutaj na jakiś przykład, gdzie łączymy się z zewnętrznym A P I, pobierając jakieś przykładowe dane. Wykonajmy ten fetch i potem tak samo jak w przykładzie, tak jak w przykładzie z setTimeoutem, oznaczmy też drugą linijkę i wykonajmy ten kod. Tak jak widzimy, wyświetliła nam się dwójka, od razu wykonał nam się ten console log, a fetch wykonywał się i zwrócił nam swój wynik już później, tak? Ponieważ czas połączenia się z zewnętrznym zasobem e, też zajmuje, więc żeby uniknąć tego czasu oczekiwania, asynchroniczność pozwala na przejście do dalszej części kodu, wykonanie jej, a potem, gdy ta funkcja fetch zostanie już w pełni wykonana i jej wynik zwrócony, wtedy ona zwróci nam ten wynik. I w zależności od tego, co chcemy zrobić, to, to też wykonamy z tymi zwróconymi danymi. W tym przypadku po prostu robimy console log tego obiektu.